Na scenie zawita pani Inna Kamaryan z Uzbekistanu wraz z córką Anastazją Kokiną, naszą koleżanką z roku. Pomysł udziału następnych uczestniczek w tym koncercie zrodził się dość nietypowo, bo podczas egzaminu ustnego z praktycznej nauki języka rosyjskiego Anastazja Kokina opowiadała m.in. o zainteresowaniach swoich i swojej rodziny. I okazało się, że babcia, mama i ona sama grają na różnych instrumentach. Egzaminatorka, będąca jednocześnie organizatorką, mowa tutaj oczywiście o pani doktor Zyburze, zaproponowała, by wszystkie trzy panie zaprezentowały się na scenie właśnie tutaj w Oratorium Marianum. Wszak idealnie taki występ odpowiada idei tego koncertu. Babcia niestety nie mogła wystąpić, gdyż wyjechała do Uzbekistanu, ale na scenie wystąpi właśnie Anastazja, która będzie akompaniować swojej mamie na wiolonczeli.
Jej mama, Inna Kamaryan, urodziła się i studiowała w stolicy Uzbekistanu, w Taszkencie. Tam ukończyła Państwowe Konserwatorium Muzyczne, studiowała na Wydziale Śpiewu Solowego, dysponuje sopranem liryczno-koloraturowym. W Uzbekistanie pracowała jako wykładowca wokalu w Akademickiej Szkole Muzycznej. Inna Kamaryan prowadzi aktywną działalność artystyczną. Uczestniczyła w Międzynarodowym Festiwalu Współczesnej Muzyki Ilhom 20, jest laureatką konkursu wokalistów w Uzbekistanie. Brała udział także w Międzynarodowym Festiwalu Non Sola Scripta w 2014 roku we Wrocławiu. Uczestniczyła w wielu koncertach poświęconych ważnym wydarzeniom kulturalnym, ale także religijnym oraz w koncertach ku czci Anny German, zarówno w Uzbekistanie, jak i w Polsce, między innymi w Klubie Literatury i Muzyki. Współpracuje z agencją ProMusica, dawała także koncerty w wielu świątyniach i na estradach Polski, Niemiec, Włoch i Rosji.
A na dzisiejszym koncercie pani Inna Kamaryan zaśpiewa utwór z repertuaru Muslima Magomajewa pod tytułem Верни мне музыку. I zapraszamy na scenę wraz z jej akompaniatorką Anastazją Kokiną.
Dobry wieczór Państwu.
Вслед за мной на водных лыжах ты летишь, за спиной растаял след от водных лыж. Ты услышь их музыку, услышь, как от волшебного смычка какая музыка. Уведу тебя от дома, уведу, уведу у всех знакомых на виду, уведу на радость или беду. Одной натянутой струной связаны мы с тобой. Ты сквозь года, ты сквозь года летишь за мной, как будто ангел загорелый за спиной. Верни мне музыку, без музыки тоска. Мы расстались, но осталась наша музыка. Ты сквозь года, ты сквозь года летишь за мной, как будто ангел загорелый за спиной. Верни мне музыку, без музыки тоска. Мы расстались, но осталась наша музыка. Никогда не возвращусь я, никогда, никогда не запоет уже вода. Без следа все смыло, без следа. Ложь не нужна ей, грош цена, струна оборвана. Ты сквозь года, ты сквозь года летишь за мной, как будто ангел загорелый за спиной. Верни мне музыку, без музыки тоска. Мы расстались, но осталась наша музыка. Ты сквозь года, ты сквозь года летишь за мной, как будто ангел загорелый за спиной. Верни мне музыку, без музыки тоска. Мы расстались, но осталась наша музыка.
Музыка, музыка.